Witam na budowie. Jesteśmy teraz na terenach tureckiej firmy. No bo to mniej więcej wyglądało tak, chyba to opowiadałem, że e, była duża budowa. Ja miałem to wziąć, ale brakowało mi ludzi, dobrych ludzi. Złych ludzi, partaczy to jest pełno, ale dobrych ludzi mi brakowało i wziąłem połowę tej roboty. Drugą połowę oddał to Turkowi. Turek tam ze swoimi Rumunami i jakimiś innymi ludźmi miał zrobić tą drugą połowę. No i wyszło tak, że ja zrobiłem już tą swoją połowę. Teraz wchodzę na połowę Turka, bo on tu się nie wyrabia, w ogóle nic się tu nie dzieje. Także teraz robimy jego robotę. Mi jest to obojętne, bo ja robię na godziny. Mogę robić tu nawet mopa wziąć i podłogę wycierać. Pokażę Wam teraz mniej więcej, co tu robię. To, co on nie robi. Czyli tak, tak jak tutaj widać, już położone są kafle w kuchni. W ogóle krzywo to wszystko jak cholera. Niby poukładał to regipsami, a tu tak ciągnie, jakbym stawił świeczkę, to by zdmuchło ją chyba. Ale mniejsza z tym. Ja za to nie płacę. Dynda mi to. A, tu jest ciekawa sytuacja. Gościu śpi. Przyjaciel tego e, właściciela domu rozszedł się z żoną. No i tak sobie mieszka. Ja tu robię <laughs> obok, zaglądam, a tam gościu z brodą śpi. No takich cyrków jeszcze na budowie nie miałem. No i tutaj przedpokój robimy po kawałku, bo on musi tu wchodzić. Zresztą my też musimy tam dochodzić, żeby zamieszać do dużego pomieszczenia. Na razie oznaczyłem X-ami, żeby tu mi nie deptał. On już wie.
Te drzwi zresztą pójdą do wymiany, je podciąłem. Tak żeby później jak się wymieni, nic tam nie brakowało kafli. No wyrównałem to wszystko, położyłem już tutaj podłogi. Teraz będę robił tą łazienkę. Krzywo też jak cholera. Ścianę będę musiał najpierw trochę wyrównać klejem, bo o takie szpary na pół centymetra, a kafle duże. Także to musi być najpierw wyrównane. To tutaj jeszcze jest pikuś. Wyrównam to klejem. Ale na przykład takie coś. Na szczęście ta ściana nie będzie cała kładziona. Nie wiem, czy to widać. No. I to jest pod kafelki. Turek zrobił pod kafelki. Masakra. I wszystkie ściany są takie. Muszę najpierw sobie to porównać. Na szczęście na tej ścianie będzie położony tylko taki pas. Dwie z góry na dół. Także ja sobie tu trochę przeciągnę klejem tu gdzie muszę, bo tu w pionie też jest szpara. A tutaj tu będzie w najszerszym miejscu dobry centymetr. Dobra, już nie będę psioczył, ale jak się robi, to się robi. Geberit kastę zrobił i do dupy, też krzywo stoi, będę musiał dorównać klejem. I tamtą ścianę na szybko zrobił, na starych nakręcił regipsy. Okej, wyszło mu tak jak wyszło. Ale Geberit jak już stawiał, to mógł w pionie postawić. No dobra, nagadałem się. Okej, no i teraz tutaj on zrobił regipsy. Też krzywo jak diabli. Już nie będę przykładał łat, ale tutaj w rogach to są banany, jak nie wiem. Przy belkach wszystko krzywo. Chodzi gdzie niegdzie niepodokręcane. Kolega tutaj kładł tapetę, jaką glasfazę na wyrównanie. Teraz zaczyna tam malować, dzisiaj go nie ma. Chory po sobocie i niedzieli. Dobra, tak to bywa. A ja mam czas na nagrywanie. No i to będzie pomalowane wszystko. Tu taka wnęka ma być. I to mieszkanie właśnie dla tego brodatego. Tu też zrobili jakąś kaszanę, zamiast skuć takie trzy jakieś mureczki małe. Nie wiem, czy one w ogóle trzymały chałupę. Mógł wziąć statyka, zapłacić mu pięćset euro w łapę, mógł to sprawdzić, czy to można burzyć, ja bym to skuł, wyrównał podłogę, a teraz taki jakiś podest. Do dupy ani tu meble później postawić, ani co. No ale to nie moje mieszkanie. Ta budowa jest w ogóle cała dziwna. No i tak to wygląda. Te drzwi prawdopodobnie też my będziemy wstawiać, bo jego tutaj ani widu, ani słychu.
I tyle. Jak coś mi przyjdzie do głowy, to jeszcze Wam powiem. Mam w planie dokładne opisanie, jak wykonywać poszczególne prace, takie jak na przykład fugowanie, silikonowanie, takie poradniki. Jest tego mnóstwo, ale każdy coś innego dopowie, zawsze się człowiek czegoś nowego dowie. I tyle. Dobra, okej. To na razie. Ciao.